Dotarł S M S od naszej słuchaczki Moniki, która napisała, że bardzo dobrze jedzie się przez miasto przy tym właśnie hicie. To Wiggle It, French Montana i C T P N S w Radiu S K przed godziną czternastą. No, podkład do jazdy zapewniamy, jak słychać, ale przydałoby się jeszcze paliwo do tej jazdy, prawda?
Tu już dały, bo było zamówione, już mieli na drugi dzień przywieźć. Czyli miało być wczoraj.
Za darmo. To też możemy zapewnić, bo S K tankuje do pełna przez całe wakacje.
Ktoś przyszedł i, i mu dałem.
Pełen bak paliwa czeka codziennie rano, a nawet dwa, bo dwie osoby wygrywają. Zgłoszenia na S K kropka P L.
Reklama. W Neonet na powrót do szkoły niskie ceny i raty zero. A dodatkowo do laptopów w promocji drukarka H P trzy w jednym. Tak, kup laptopa H P za niecałe tysiąc sześćset i zyskaj drukarkę za złotówkę. W sklepach Neonet R R S O zero procent.
Witaj w Podkarpacie.
Ale się
Zobaczcie, jaka promocja we Franku.
głowa mnie dziś boli.
Tylko w ten czwartek i piątek skrzydło z indyka. Jedyne pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Lecę po ból. Jedziemy.
Frank, pracujemy dla Ciebie.
Angela, podobno wiesz, jak dostać Office'a za złotówkę.
No.